Co dobrze wpływa na sen mojego synka? Przede wszystkim to, gdzie śpi, a najczęściej jest to nasza sypialnia i jego łóżeczko. Zasłony są zasłonięte, jest ciemno, cicho, czyli odpowiednie warunki do spania. Przenośny biały szum. To urządzenie jest lampką nocną, a jednocześnie ma wgranych aż 20 dźwięków, w tym kołysanek. Posłuchajcie przykładowych. Świetnie nada się także na spacery do wózka, aby zniwelować inne dźwięki na zewnątrz. Kolejna sprawa, może aż tak nie ułatwiająca dziecku snu, ale bardzo wygodna dla rodzica, czyli kamerka, inaczej niania elektroniczna. Ta z Momcozy ma bardzo wyraźny ekran, dzięki niej nie muszę wchodzić do pokoju, zakłócać snu dziecka i sprawdzać, czy nadal śpi. Mogę normalnie funkcjonować, a jednocześnie widzieć, czy dziecko śpi, czy już się budzi. Must have rodzica. No i oczywiście ogromny wpływ na jakość snu mają okna aktywności i godziny drzemek. Im bardziej przestrzegamy regularności, tym małe lepiej śpi. A Wam co się najbardziej sprawdza u Waszych dzieci?